Czas na dwieście dziewięćdziesiąty dziewiąty odcinek tureckiego serialu Zakazany owoc. Yildiz decyduje się wyprowadzić od Cagataya. Wszyscy dowiadują się o jego zdradzie. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście dziewięćdziesiątym dziewiątym odcinku Zakazanego owocu, Zakazany owoc, odcinek dwieście dziewięćdziesiąty dziewiąty w poniedziałek, jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa. Sahika usiłuje przekonać wszystkich, że Zera zamordowała Mahmuta. Yildiz decyduje się wyprowadzić od Cagataya. Bliscy są oburzeni, gdy dowiadują się o zdradzie mężczyzny, prawdę odkrywa też Hasan Ali. Wyrzuca Kansu z domu. W Polsce emisja serialu Zakazany owoc rozpoczęła się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Turecką telenowelą na antenie T V P dwa można oglądać od poniedziałku do piątku, o godzina siedemnastej piętnaście. Zakazany owoc jest również dostępny za darmo online w serwisie T V P V O D.